Zapraszam na vlogmas dzień trzynasty i czternasty.
Próba mikrofonu. Raz, raz.
O, mnie to zapaliłam. Cicho.
Raz. Dobrze. Raz, raz. Dobrze. Dobrze.
Uuu.
Jest, jest.
Wow.
Wow.
Światłość, widzę światłość.
Możemy tak to położyć.
Nie widać mnie prawie.
<laughs> Jesteś za mały. Mogę powiedzieć, co będziemy robić?
Możesz powiedzieć coś.
Dzisiaj... Dzisiaj będziemy piec pierniczki!
Próbujemy ustawić sobie troszeczkę światła, bo mamy strasznie ciemno. I y, działamy celinki lata, lamp, lampką. Dzisiaj pieczemy domek z piernika. E, mam te foremki, które ostatnio dzieciom dałam e, do wykrawania ścian i tak dalej. Więc będziemy pierwszy raz robić domek z piernika. Ale foremki później. Najpierw zajmiemy się ciastem.
Ciastem.
Aha, jeszcze mam y, domek z piernika i będzie też choinka z piernika. Takich gwiazdek. Robimy podwójną porcję, chociaż nie wiem, czy to nie będzie za mało. E, I tak, od razu sobie najpierw przesieję mąkę, bo żeby już później mieć to z głowy. E, I mm, tutaj ja potrzebuję prawie kilogram mąki, bo robię podwójną porcję. E, ja przepis napiszę w komentarzu.
Ciężkie to.
Przesiewajcie. Dodam od razu troszkę sody.
<laughs> Szybciej.
Dobra, trzymaj.
Śnieg.
Na porcję jest sto dwadzieścia gram masła, więc my potrzebujemy
dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści, czyli całą jedną kostkę i z tej kostki niecałe pół.
Przeciąłem se. Czyli tyle?
Ciutkę mniej.
W którą stronę? Ja by dałem tą stronę.
Nie, to mniejszą.
Która jest mniejsza?
To potrzebujemy ciut mniej.
I tak.
No Najwyżej dmuchnie.
Dużo tego masła.
Mm, no dużo.
Miodu!
I e, odkręć siłaczu.
To jest miód kwiatowy.
Dasz radę?
Czekaj, daj mi, daj mi.
To jest miód wielokwiatowy.
E, tak. Tak. E, na porcję potrzebujemy dwieście gram miodu, więc czterysta, czyli troszkę mniej niż pół, tak?
Czyli cały słoik.
Tak samo słoika miodu.
Czyli tyle samo, ile ukryliśmy masła.
Nie da się.
Dasz teraz ja.
Nie odkrylisz tego.
Właśnie.
Słoik udało się odkręcić, więc lejemy. No, lej, Krzysiu, czterysta gram, więc dużo, nie żałuj.
Dużo miodu, dużo!
Chyba już.
pięćdziesiąt gram cukru na porcję, czyli my dajemy sto gram.
Cukru.
Ale będzie słodkie to.
No.
No. To trochę wygląda w tym miodzie jak ser.
I teraz możemy tak mieszać, ale musimy to podgrzać i nie zagotować.
Mogę mieszać?
Mieliśmy mały wypadek z miodem. Krzysiu wlał cały słoik, ale uratowaliśmy sytuację.
Nie, zostało tyle.
<laughs>
Poniosło chłopa.
Ile grudek?
Krzysiu tutaj rozpuszcza, miesza dzielnie.
Piernikami.
Mm.
Oj.
Do tego dodajemy przyprawy.
Co?
Chyba tak, bo tu mamy podwójną porcję, więc całą.
Okej. Okay. Łyżka spadła. <laughs> Łyżka spadła.
Będziemy ją łowić.
Brązowe.
Brązowe się robi od tej przyprawy.
Mm.
No i bardzo fajnie. Musi być brązowe.
Bo pierniczki. A dałoby się zrobić pierniczki bez przyprawy do piernika?
Raczej nie. Chyba że samemu można by było zrobić taką przyprawę.
A co by się... A co by się z tego zrobiło z tej bez przyprawy do piernika?
Ciasteczka po prostu.
Co wolisz, pierniki czy ciasteczka?
Pierniki, ja uwielbiam pierniki, wiecie o tym.
Ale ciasto czy ciasteczka?
I jedno i drugie.
Ja lubię to ciasto też, ale pierniki są lepsze. Takie, d- takie chrupiące.
No.
Kiedyś kupiliśmy taki piernik e, gotowy. Nie pierniczki, tylko piernik e, w groszku i był bardzo słodki.
No tak, no piernik jest słodki, bo się dodaje miód i cukier, więc...
Ale tu też się dodaje no, ten cukier.
Dobrze, jak nam się rozpuściło, to teraz dodajemy do mąki
Jeszcze się nie rozpuściło.
dwa jajeczka, bo jedno na porcję. I wlewamy tą masę.
Wow.
No mieszamy, mieszamy.
Może mogę też?
Mieszaj. Będzie...
Ty w tą stronę, a ja w tą stronę. I też w drugą stronę. Zmiana łyżkami.
Wyrabiamy ciasto. Troszkę nie za dużo tego jest, powiem wam. Chociaż to jest duża miska, to się tak może wydawać, że jest mało. Ale ta mi łyżka już może niepotrzebna.
Prychnął.
I myślę, że to jest ciut za bardzo klejące, chociaż nie. Też fajna ta masa. Ja za chwilę będę rękami wyrabiać, bo to wiadomo.
Też chcę.
Najlepiej. Nie, fajne jest ciasto.
Mogę?
Mam konkurencję do
Koniec.
Daj.
wyrabiania.
Koniec.
Czekaj.
Jestem... O, jakie to ciepłe fajne.
Fajne, nie?
To nie jest...
E, przy tej lampce to mamy bardzo klimatycznie. Tego się trzymajmy, nie? Nie mamy ciemno, tylko klimatycznie.
Wow, ale cieplutkie. A.
Fajna, nie? Przyjemna ta masa jest. Ciasto wyrobione, zobaczcie, takie mięciutkie jest. Fajne i y, ono jest ciepłe, więc musimy je y, schować na godzinę do lodówki. Dzisiaj na obiad kwaśnica. W takim okresie jesienno-zimowym to często jemy kwaśnicę, bo jest zdrowa i aż się chce po prostu czegoś takiego kwaśnego. Wróciliśmy po jakiejś godzince i teraz już nie ugniatamy, tylko rozwałkowujemy.
O, mój...
Pierwszy, pierwszy byłem.
Pierwsza!
Pierwszy.
Będziesz godzinę tym robić.
Bez obrusu, proszę.
Będziesz godzinę tym robić.
Jest twardsze, bo yy, troszeczkę stężało w lodówce, jest chłodniejsze.
Bo
Ja mogę zrobić ten już.
możemy się wymienić.
Boże, ja się czuję, jakby był środek nocy.
Czemu? A! O!
Tak ciemno.
O, dzięki.
Nie jest to ciasto takie, jakbyśmy sobie go życzyli.
Nie tu.
Jest bardzo kruche. Bardzo kruche i się rozwala.
I to ja.
Staram się zrobić te ściany, ale będę musiała wykrawać z takich najlepszych kawałków, a z tych takich gorszych po prostu będziemy robić albo ludki, albo te mniejsze elementy.
Wybrać ludka, wybrać ludka.
Pierwszy piernik.
Teraz próbuję y, zrobić takie równe, y, żeby wykroić te duże elementy do domku.
Pingwin.
Na razie mam jedną ścianę. Pierwszy raz robię taki domek, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No właśnie chciałabym, żeby takie było jednolite, a nie połamane takie, yy, bo boję się, że wtedy mi się połamią te duże elementy.
O, jeszcze mamy tutaj. Już niczego nie ma. To było ostatnie. Mało trochę mamy tych forem.
Jak mało, dużo. O, tutaj jest ściana. Zobaczymy.
Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy.
Nie rozumiem tego.
A pingwin nie ma nogi.
Oszukali cię.
Pingwin nie.
Aha, bo to może są do różnych rozmiarów. Może być większy domek i mniejszy? Możliwe? Że jedno jest mniejsze, drugie jest większe.
No to robimy dwa domki, proste.
Mamo, popsułeś.
Nie, bo to jest do dachu, żeby tak było. Ty małe, a ty do ścian. Bo...
Ale prostokątne do dachu?
Patrz, nie, że bo dach ma tak jeszcze. Nie rozumiesz, popatrz. Masz pudełko, nie? I on ma, patrz, on ma jeszcze takie tutaj.
Właśnie, tu jest rysunek.
On ma jeszcze tutaj to. A, troszkę coś myślę.
Aha. Dobra, już wiem. Krzysiu, normalnie jesteś mistrzem moim.
Naprawiłam.
Super.
Rozwaliły się, a się naprawiłam.
No, one były takie, że yy, był problem z nimi. Już wiem.
Nie, ja powiem, ja
Te takie z takim trójkątem to są na front, a te są tu, a te są na dach, te większe, a te mniejsze są na ścianę.
muszę zagnieść.
Brawo, Krzysiu, super. Macie lepszą wyobraźnię taką techniczną niż ja, ale to dobrze.
Patrz.
No bo przecież dom ma taki jeszcze dach, żeby
Patrz. Pierwsza gwiazdkę.
No.
woda spływała z dachu.
Gwiazdka z tej żółtej foremki.
Dobra, to ja sobie dalej działam.
Mamo, to już można piec.
Dobra. Czyli mamy już tak, dwie ściany takie, dwie takie.
Mamo, to można już piec? Mamo.
Yy, chwileczkę jeszcze, wiesz, bo jak już odpalimy, to później już musimy mieć na zmianę przygotowane.
Mamo, ale...
Tutaj mamy te drobniuteńkie elementy. <laughs> Jemy pierwsze pierniczki.
Mm.
Yy, Krzysiek o tym nie wie.
Mm. Proszę.
O,
Mm.
to jest jednak coś najlepszego na świecie. Ja uwielbiam pierniczki.
A nie.
Mm. Pycha. Tak wyglądają elementy na domek. Tutaj mam te kwadraty, prostokąty. Tutaj mam takie dwie części i zaraz będę to piekła. Nie mogę się doczekać, jak to wyjdzie. Jestem bardzo ciekawa, żeby się tak równo ładnie upiekły.
Nic z tego nie zrobię.
Teraz y, robię gwiazdki na tą choinkę.
Pomocy.
Bo mam wszystkie, tak?
Raz, dwa, trzy, no chyba.
Dostaliśmy od dzieci takie piękne serduszka. W, takie same, ale w różnych kolorach.
Kochane.
<laughs>
Żono pokaż. Lepiej.
Ja już spasowałam. Ja tylko już teraz jem.
Wielka góra!
E, wzięłam się troszkę za sprzątanie, a dzieciaki jeszcze postanowiły dekorować.
Ała.
E, część odłożyłam na domek i pokażę jutro, bo dzisiaj już naprawdę jest tak ciemno, że nic nie widać. Pokażę jutro rano.
O, musiłem.
Odłożyłam tak fajnie na równo, żeby wystygły i jutro będę składać domek. Mamy nową scenerię. I losowanie z woreczka adwentowego numer...
czternasty już nie jestem pewna.
Ty nie jesteś pewna, to ja już w ogóle nie wiem. Już mieliście różne kształty, różne faktury i różne materiały. <laughs> Co to jest?
Znowu kubeczek. Szklaneczka.
Szklaneczkę.
Szklaneczka do zimnych napoi. Świąteczna.
Ja mam z reniferkiem.
I teraz kolejny dzień.
Jabłuszko.
Jaki ma smak?
To są gumy jakieś, nie? Czy co to są?
Nie, to
Żelki takie?
Ja je lubię.
żelki, to są żelki.
Jest rano, następny dzień i dopadało nam troszkę śniegu, ale niedużo, już teraz przestało. Czekamy, aż się rozjaśni, żeby było y, plan zdjęciowy, żeby był <laughs> jasniej, jaśniejszy. Oglądamy, bo od rana nie śpimy, oglądamy świąteczny film Tamte Święta. E, I będziemy robić dzisiaj domek z piernika kończyć. Także bardzo jestem ciekawa, jak nam wyjdzie. Mam trochę zaległości w moich herbatkach, więc sobie zrobię. O, zielona herbata z cytryną, mam do tego imbir i bierzemy się za domek z piernika.
Dobry?
Zrobiłam lukier. Pierwszy raz robiłam taki lukier, to musi być taki twardy, mocny lukier, więc to jest z białka i z cukru i dałam troszeczkę cukru waniliowego dla smaku i zapachu.
Śmieszne.
E, tutaj mam takie szprycki, mm, takie wore, woreczki. Te elementy, które tu zostawiłam, te pierniczki, e, to chcę wykorzystać do ozdoby tego domku, żeby je poprzyklejać później na ten domek, nie? Żeby było ładnie. E, I dekorujemy, no ładnie, tak, żeby to było na domek, jako dekoracja. Dekorujemy to tak, żeby to później przykleić do domku, dobra? Ok?
Mhm.
A ja sobie włożyłam tą szpryckę, to będzie mój pierwszy raz, nigdy tego nie robiłam. I teraz musimy pomyśleć, jak to złożyć. W ogóle nie zrobiłam sobie takiej podstawy. Chyba podłogi nie mamy tego domku. Te elementy wyszły mi też takie nierówne. Ten akurat jest grubszy, to jest cieńszy. No ale nic, miejmy nadzieję, że jakoś to skleimy. <laughs> Krzysiu, ty jesteś tutaj moim nadwornym technikiem, inżynierem. Jak to miało być?
Mhm. Ym, to, to tu, to tak. Okej.
Aha, czyli te grube idą na dach, nie? Te szersze.
Nie, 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 te idą na dach. Te idą, mniejsze idą na dach chyba. Nie, te idą na dach.
Nie, no, bo to pasuje, dobra.
Te idą tu, te idą na dach. Okej, te trzeba przykleić tu.
Czyli jakoś musimy najpierw spiąć te ściany. <laughs> Jak my to skleimy? Mega wyzwanie, powiem wam. To ile tak mam trzymać?
E, godzinę.
Godzina, godzinie.
No chyba żartujecie. Wiesz co? Potrzebuję kolejnych rąk. Krzysiu, pomożesz mi na chwilę? Ma je. Tylko tak nie możesz nimi bujać, bo bujasz, kochanie.
Trzymam. A mi się wydaje, że to jest mniejsza.
No jest. Jedna jest tęższa, druga grubsza. Najlepsze jest to, że dzisiaj jest niedziela i dzisiaj ten film musi być na kanale. Ja mam zmontowaną część o tym, jak pieczemy to. Eee, nie, to w ogóle nie pasuje.
No o ja nie mogę.
Jak oni to robią?
No jeszcze to nie wyschło.
Nie, to się strasznie gibie.
Bo to nie wyschło nam.
Nie, ale to nie pasuje, patrz.
Oj, oj, oj.
Że potrzebujemy...
No niestety, nastąpiła piękna katastrofa.
Dom się zburzył.
Czekaj.
Jak wygląda sytuacja? Myślałam, że ten domek nie wyjdzie idealny. Na pewno, to wiedziałam na pewno, ale <laughs> że w ogóle nie wyjdzie, to się nie spodziewałam. Ty, coś się trzyma, słuchajcie. Coś się trzyma. Musicie mi wybaczyć za słabe nagrywanie, ale tutaj są ważniejsze sprawy niż idealny kadr. Zobaczycie, jeszcze zostaniemy mistrzami domkowymi. No, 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 wiara we mnie po prostu wstąpiła w tym momencie. W tym momencie wstąpiła we mnie wielka wiara. Ty, ty, o, trzyma się na razie.
Brawo, mama.
Na razie spaćkane, ale to nic.
Brawo, mama. Wow.
Obliży się.
Obliżę się.
A, wow.
Zobaczcie, trzyma się. Yeah!
Albo się przyklei coś.
Mój dom zaraz będzie gotowy.
Ale piękny pierniczek.
Ja robię taki sweter.
Syluś.
Mamo.
Czekamy, aż to wyschnie. Nie wiem, sto lat.
Tak, ja bym ci radziła.
Czy zakładamy dach?
Yy.
Yy, czekamy sto lat.
Dobra. Posłucham się was.
No?
Czekaj, nie, ja tylko przymierzam na razie.
A, dobra.
Tylko przymierzam.
Mm, mm, mm. To jest jego telefon.
No powiedzmy, że to pasuje. Słuchajcie, powiedzmy, że to pasuje.
Chud, to jest chudsze, a to grubsze.
Tak, dużo to widać.
No właśnie. I to jest... Kurczę, ten dach jednak mogliśmy zrobić chudszy, żeby był lżejszy, nie? No ale nic, to jest nasz pierwszy raz.
To, a na drugim razie już będziemy wiedzieć jak.
Słuchaj. Na drugim razie, drugim razem już będziemy mądrzejsi, dużo.
Wiedzieć.
Będziemy mistrzami w tym.
A serek zrobimy? Serek zrobimy?
No oczywiście, już mamy teraz yy, foremki i mamy już doświadczenie, więc...
Mamo.
Dobra, dobrze, że mam was, że mi pomożecie dekorować te elementy. Słuchajcie, domek dalej stoi, więc jest dobrze. Tutaj elfiki pracują dzielnie. A jeszcze y, tutaj czekają na nas y, choinki, znaczy gwiazdki na choinkę z piernika. Także może jak schnie ten domek, to ja zrobię w tym czasie tą gwiazdkę. O, to będzie dobry pomysł.
No piękny. Jeden niebieski, drugi czerwony. Ups.
Uch.
Wyschło. Wow.
Wyschło.
Ale, a ten to ma sweterek, no po prostu kozak, nie? Kozak. A tutaj stoi domek. Stoi. Najgorzej będzie z tym dachem, bo on jest ciężki. Ale nic, nie poddajemy się. Tutaj to nie patrzcie, to się wyklepie. To się wyklepie, to się pomaluje, to będzie, będzie pani zadowolona.
To się przykleja.
To się poprzykleja coś.
Tak. No słuchajcie, ludzie, człowiek się uczy całe życie, naprawdę. To jest fajne doświadczenie. Yy, zawsze chciałam zrobić taki domek z piernika. Chyba przestawię jednak tą kamerę. Tutaj, nie wiem, pan domek po prostu jest tutaj królem. <laughs> Nie można go ruszyć. No i to jest proste, nie? Tak się przynajmniej wydaje. Lukier i tak na zmianę, nie? Yy, układamy. To jest proste. O Boże, to będzie hit. To będzie hit świąt, powiem wam. To jest mega proste. Super ta choina, tylko że mała. I teraz troszkę żałuję, bo tutaj zostały mi. Żałuję, że nie dodawałam nawet te same wielkości. Żeby była troszeczkę wyższa. Nie wiem, czy odklejać? Jak myślicie?
Nie.
Nie, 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 nie.
Ale jeszcze nie zasech.
Nie, nie,
Nie, nie, nie, nie, nie, nie.
Ja ryzykuję.
Kolorowe spodenki.
Ryzyk fizyk. Raz się żyje. To jest nasza próba. To, to jest tej samej wielkości. Będzie trochę koślawa, ale to nic. Ale za to będzie wyższa.
O.
Tak. No, o, teraz będzie pasowała wielkością do domku.
Jak ten dom.
No idealnie. A tą jedną e, zostawimy tutaj, damy na sam szczyt tego domku. Dobra, nie, no to jest, powiem wam, prosta sprawa, naprawdę.
Jeszcze buciki.
Wystarczy kupić te foremki. Co mam zrobić?
Otworzyć. A.
<laughs> Wystarczy odkręcić coś.
No, ale to było trudne.
Super, no choinka to jest kozak. Zaraz będziemy ją dekorować. Krzysia pierniczek, patrzcie, jaki piękny.
A przecież on jest włączony. A.
Jakie ma budki na czarne, super.
Czarne?
Mm.
O, ładny.
Ekstra, dobra.
Tylko buźkę jeszcze mu zrobię.
Jestem pełna nadziei. <laughs> Choinka uratowała mi, yy, mi tą zabawę.
A.
Nie. Domek też wyjdzie, zobaczycie, tylko że na razie musi wyschnąć. Teraz yy, dałam gwiazdkę, tutaj taką. Na choince z gwiazdek jest jeszcze gwiazdka <laughs> na końcu. E, I teraz ją śnieżę, także zielona, jak to choinka. A teraz ją śnieżę. Powiem wam, że podoba mi się ta robota.
Zdecydowanie choinki to będzie mój faworyt, bo robi się je bardzo prosto i nie ma obawy, że coś się zepsuje. Natomiast no, z domkiem to zobaczymy. Ale jestem pełna nadziei. Wiecie, co się stało? Nie wiecie, bo nie widzicie. <laughs> No łokciem to się stało, jak tutaj choinkę ozdabiałam. No i zaprawiamy szybko. Tak wyszła choineczka, słuchajcie. No cudownie. Z tego jestem bardzo zadowolona i to jest tak proste, że polecam każdemu. <laughs> Chyba nam nie wyjdzie domek z piernika. Ale już wiemy, gdzie popełniliśmy błędy i to jest najważniejsze, nie? Nauka jest najważniejsza. A po prostu już tu mamy za bardzo upaćkane. Nie kładź tak, już się tam połóż.
Tu.
Już to mamy za bardzo upaćkane w tym lukrze, bo nam się to już kilka razy rozwaliło. Okazuje się, że... Źle w ogóle teraz znowu skleiłem.
E, wiem, wiem, wiem.
Okazuje się, że my to źle skleiliśmy. Bo powinniśmy to, tą ścianę dać na zewnątrz. Żeby... O, w ten sposób, nie?
Mhm.
O, tak. Tak powinniśmy to złożyć. I wtedy dach by się opierał na tej ścianie. A tak to nie ma szans. A już mamy to tak upaćkane, że jeszcze podejmiemy jedną małą próbę, ale e, raczej nam się to nie uda. Ale przynajmniej się dużo nauczyliśmy i następnym razem już będziemy mądrzejsi.
Robię ładne pierniczki.
A Ceńka tutaj się nie przejmuje, tworzy swoje pierniczki przepiękne. Krzysiu tutaj ze mną działa. On oczywiście wpadł w ogóle na ten pomysł, że yy, właśnie my to źle skleiliśmy, że to powinno być w ten sposób sklejone.
Tak. Ja, ja wszystko wiem o tym.
O! Ma się.
Nazwę Krzyśka. Krzysiek buduje domy piernikowe.
Tak, także Krzysiu jest naszym tutaj inżynierem.
Mm, trzyma się. <laughs>
Jeszcze podejmiemy jedną małą próbę.
Jakby to był miód.
To, że to jest upaćkane, to nic, tylko że po prostu klei się to wszystko do siebie, do nas i tak dalej.
Jakby to był miód, to by się tym bardziej, to tym bardziej by się kleiło.
Ale to, że to jest takie ubrudzone, to mi to w ogóle nie przeszkadza, byle to się trzymało. Sytuacja wygląda tak. Troszeczkę się rozjeżdża, bo ten dach jest za gruby. Także następnym razem y, trzeba pilnować, żeby wszystkie były równe. Dach musi być cienki, tak jak tu. Ten wyszedł straszny grubasek. Um, I przez to się tutaj troszeczkę rozjeżdża. Oczywiście już będziemy wiedzieli, jak to sklejać, bo wcześniej to źle skleiliśmy. Teraz jest okropnie upaćkane, ale my to y, sobie jeszcze...
Zakleimy.
To się wyklepie, wszystko będzie dobrze.
Wyklepię.
<laughs> Wyrówna, wyszpachluje i tak dalej. E,
Ale ma dziury trochę.
no bo to się rozjechało od tego dachu, wiesz? Bo po prostu on go za bardzo pcha w tą stronę.
E, także my go sobie dla własnej satysfakcji udekorujemy.
Mhm.
E, on się chyba raczej nie utrzyma, ale nie wiem, może jakimś cudem się utrzyma.
Do świąt.
E, I później wam pokażemy, jak nam się to udało, bądź nie. Zdamy relację. Także dzisiaj kończymy ten film e, pozytywnym akcentem choinkowym. Teraz wam pokażę, bo odstawiłam ją. Domek stoi, więc jest dobrze. E, teraz już na pewno następnym razem nam wyjdzie. Może, ale nie wiem, czy zdążymy w tym roku. A jak nie, to zrobimy go sobie pomiędzy świętami. Po świętach, jak już nie będziemy mieć teraz czasu, to zrobimy jeszcze raz po świętach. Na Sylwestra.
No i będziemy
A co?
Tak!
wiedzieć. I będzie.
A kto nam zabroni?
I będziemy wiedzieć.
O dwudziestej czwartej zjemy domek piernikowy.
O!
Tak! Tak.
E, także e, oglądajcie następne filmy <laughs> i e, śledźcie historię tego domku. A choineczka nam się udała. No, także kończymy akcentem choinkowym, która nam wyszła na szóstkę.
No z plusem.
Z plusem.
Nie ma szóstki z plusem.
E, ale domek też, patrzcie, stoi. No na truje jest. Na truje jest domek.
Z minusem.
Stoi, stoi.
Znaczy tu czwórka, nie no.
<laughs> Ty Grinch. W ogóle śmiejemy się, że Celina jest Grinchem, bo najpierw nam życzyła, żeby nam ten domek się <clears throat> rozpadł, bo chciała go zjeść. Ale my się nie poddaliśmy z Krzysiem, nie? I go postawiliśmy i stoi. I teraz będzie sech, a później go udekorujemy.
Ma dziury.
I będzie pięknym domkiem.
I ma dziurę.
Być może Baby Jagi, ale domkiem.
Może tak na dwójkę?
No jest.
Tak może było.
A my kończymy tutaj pięknym akcentem, także choinka wyszła, domek prawie.
Już jest, bo ma dziury.
Dziękujemy za uwagę.
Do widzenia.
Do widzenia, pa, do następnego.
Ja chciałam to zrobić.
Scena po pożegnaniu. Krzysiu tutaj dokleił, dokleiliśmy w ogóle jeszcze tutaj <laughs> załataliśmy te dziury i Krzysiu zrobił tu śnieżny
Śnieżny.
Ja też zrobiłam.
dach. Aha, z Celinką zrobili śnieżny dach, więc myślę, że jak wyschnie, to ten domek będzie stał. Może
To jutro na pewno wyschnie.